Czy chcieliście, żeby jajko Ender Dragona robiło coś więcej niż teleportowało się dziesięć klocków od ciebie? E, teraz mamy modyfikację Dragon Mounts. Jeszcze jest w produkcji. E, kiedyś było, w starszej wersji można było e, ogień strzelać ze, ze smoka, e, ze twarzy, e, raczej z buzi, z twarzy, z buzi. E, smok strzelał e, na przykład e, ogień i mogliśmy wszystko spalić, ale niestety wyciągnęli to na tą, tę, tą wersję, bo chcą e, poprawić to, żeby było lepsze, ale są inne rzeczy, co możemy zrobić. Zobaczymy zaraz, e, pokażę wam. E, po pierwsze, jak zlecimy shiftem na dół, zejdziemy z naszego smoka. U, nawet pokazuje, ile życia ma, czyli jak jest skrzywdzony. O, zobaczymy teraz, możemy go nakarmić. Proszę. Eee, co tutaj? Powinniśmy mogli go nakarmić. O Jezus! Nie! <laughs> Gdzie, gdzie on idzie? Nie, chodź tu. Zwariował. Kurde. O! Zwariował kompletnie. Uspokoił się już. Nie wiem, co to było w ogóle. Powinienem móc, móc mu dać jakieś jedzenie, no kurczę. Może bo go zaatakowałem. Albo może on lubi takie coś. Ej, surowe lubi właśnie, dlatego. Okej. Czyli proste jest. Kładziemy jajko. E, prawym przyciskiem znów e, Ender Dragon się spawnuje. Jak chcemy na nim lecieć, to e, kładziemy nasze jajko i prawym przyciskiem siodeł, e, siodłem przyciskamy na jajko. I takie coś się stanie. Wtedy widzimy, że ma siodło i możemy lecieć już na naszym e, Ender Dragonie. Prosta, prosta sprawa. E, lecimy W, A, S, T do tyłu, e, S, W do przodu, A, A i D e, w lewo, w prawo. I shiftem zwracamy na dół, prawym przyciskiem. Schodzimy z, ze smoka, a jak jesteśmy w powietrzu i e, chcemy zejść po prostu na ziemię, tak po prostu, żeby zmienić się z powrotem jajko, to prawym przyciskiem e, przyciskamy i powoli zlecimy. Tululululu, aż będziemy na ziemi. Powoli, żeby się nie skrzywdziło. I jest. E, czyli tyle na tą modyfikację, bardzo szybka, bardzo prosta, bardzo fajna modyfikacja. E, jeszcze, e, jeszcze pracują nad nią, żeby było o wiele lepsze. O, właśnie pokażę wam jeszcze jedno coś, e, co może być przydatne. Jest Glistering Melon, jak damy. Glistering Melon. Pierw siodło. I teraz Glistering Melon, czyli on ma taki jakby, że daliśmy mu e, specjalną moc, że może rozwalać wszystko, co przed nim jest. Tylko miejmy nadzieję, że nie umrze. Ale to jest tylko na... O, o! Damy, musimy mu dać znów! O, kurde! Jest, o. No i widzimy, że rozwalił wszystko, co było w drodze. Zobaczymy, spróbujemy tak. Bo ma taką superową moc. Karmimy go ciągle tym. Nigdy się nie skończy. Ui! Nic nam nie wejdzie w drogę.
Naprawdę. Zajebiste! Mam nadzieję, że wam się podobało. Nie zapomnijcie dać łapkę w górę, dodać do ulubionych. Teraz wam pokażę, jak zinstalować. Bardzo proste tym razem instalacja. Dziękuję za oglądanie. Pa, pa! Żeby zinstalować tą modyfikację, wchodzimy w dwa podane linki. E, pierwszy Dragon Mounts, e, scrollujemy w dół i ściągamy tutaj wersję, e, najnowszą wersję. Tutaj jest teraz jeden dwa pięć, może być nowsza wersja, kiedy wy oglądacie to. I ściągacie i ściągamy je na e, tapetę. Wtedy ściągniemy to, ściągniemy potem e, w drugim linku jest modloader, e, tutaj ściągamy e, AdFly albo Download Direct, zależy, czy spieszycie czy nie. E, kiedy ściągniemy te dwa, e, dwa pliki, mamy je na tapecie albo przyciągamy je na tapetę, zależy, jak już macie na tapetę, to dobrze. E, wtedy wchodzimy ze start, e, wpisujemy procent app data procent, otwieramy, e, wchodzimy w nasz dot minecraft folder, e, wchodzimy w nasz folder bin i otwieramy nasz Minecraft folder z archiwizerem WinRAR. E, powinno takie coś się pokazać. E, pierwsze co, kasujemy folder metainf. Chcemy kasować? Tak. E, chcemy skasować. A, musimy zgasić Minecraft. Sorry, nie wiedziałem, że otwarte. Nie wiem, czemu było otwarte. E, kasujemy folder metainf. E, wtedy e, otwieramy e, modloadera. Czekamy, żeby wyskoczyło to. Kasujemy. Ctrl A przyciskamy, żeby po prostu, albo możemy przeciągnąć tak, wszystkie klasy. Dlatego lubię Ctrl A. Przeciągamy wszystkie klasy i w, e, wciągamy do naszego dot minecraft jar, naciskamy OK. Wtedy możemy już to wszystko zamknąć. Wchodzimy znów, znów w nasz dot minecraft, e, czyli sposób, co wam pokazałem, ale ja, ja mam skrót, czyli tutaj app data, ale ja zrobiłem sobie skrót tu na tapecie. I wchodzimy wtedy, robimy, e, tworzymy folder, co się nazywa mods, jak nie mamy, a jak już mamy, e, to wchodzimy w, w nasz folder mods i wsadzamy e, te modyfikacje, e, plik modyfikacji zip, tutaj wsadzimy i już modyfikacja wgrana, ale chcemy też wgrać Too Many Items, e, ponieważ zapomniałem o tym, ale e, to pomoże nam, żebyśmy mogli od, od razu zaspawnować jajko e, z Ender Dragona, e, Ender Dragona. E, e, czyli wchodzimy w folder bin, otwieramy, otwieramy znów Minecraft, e, tutaj z WinRarem, otwieramy Too Many Items, e, czyli będzie trzeci link jeszcze do Too Many Items. Przeciągamy wszystkie tutaj klasy i wsadzamy do naszego e, Minecraft foldera, Minecraft jar, zamykamy i już zinstalowaliśmy modyfikację. Mam nadzieję, że wam się podobało. E, nie zapomnijcie dać łapkę w górę i dodać do ulubionych lub subskrybować e, na więcej filmików, e, żebyście... Up, widzisz, działa, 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 działa. E, żeby po prostu e, widzieć najnowsze filmiki ode mnie. E, wszystko z Minecrafta w jednym miejscu. Dziękuję za oglądanie. Do widzenia, papa. Pa.